Jakie ciężkie. Ach, oj, oj, o, jakie ciężkie. Tato świnko, może byś mi pomógł? Mamo świnko, a co ty tutaj w ogóle ze sobą dźwigasz? No wiesz, tylko po cichu ci to powiem na ucho. Kupiłam dla Peppy i George'a zabawkę. Jest to zabawka łowienia rybek. O, a może ja bym to wypróbował? Nie, to jest pierw dla George'a i dla Peppy. Jak im się znudzi, to wtedy ty będziesz mógł się w to bawić. O, jak fajnie, jak fajnie. To mam nadzieję, że szybko się znudzi. <laughs> Wiesz może, gdzie jest George i Peppa? No, oni się myją na górze. Dobrze, to ja pójdę szybko do nich i zobaczę, poproszę ich i pokażę im tą nową niespodziankę. O, tu ich jeszcze nie ma. Pewnie dalej się kąpią. Idę zobaczyć do łazienki. O, George, Peppa. Umyliście się już? No właśnie, chcieliśmy wychodzić. No to fajnie, to ja poczekam na dole. Jak się umyjecie, ubierzecie, to proszę szybko zejdźcie na dół, bo mam fajną niespodziankę dla was. Niespodziankę? Niespodzianka! Dobrze, to ja już pójdę przodem i czekamy tam na was z tatusiem, dobrze? My już schodzimy, mamo. No, tato świnko, a co ty robisz? Czemu, dlaczego usiadłeś na tą grę? A to się tak nie gra? Ja chciałem po prostu wypróbować, czy jest, nie jest może popsuta, czy coś. Tato świnko, proszę ciebie, niech Peppa i George pierw zagrają. Dobrze, dobrze, to ja już zejdę. Ułożymy tutaj to, tak ułożymy to, postawimy dla dzieci, obkręcimy. Dobrze, już chyba w każdej chwili mogą zejść. Szybko, George, szybko, szybko, bo jakaś niespodzianka na nas czeka. Szybko. O, niespodzianka! O! O, niespodzianka! O, to jest ta zabawka, która ma Suzy też. O, muszę w nią zagrać jak najszybciej. Tak mi się podoba. Wow, jaka fajna. Mamusiu, mamusiu, dziękujemy tobie bardzo. A moglibyśmy od razu z George'em wypróbować tą zabawkę? Tak, oczywiście, Peppo. To wiesz co? Stań może sobie z tej strony, gdzie ja jestem. Tutaj, tato? Tak, ja sobie usiądę na fotel. O, ciężko tutaj jestem. Mam gruby brzuszek i mi ciężko przejść. Ja sobie usiądę na fotel. Mamusia usiądzie sobie tutaj z tej strony. A George będzie z tobą grał w tą grę. No to zaczynajcie. Okej, Peppo, pierw spróbuj ty. Trzeba nakręcić tą zabawkę. I teraz spróbuj wyłowić jak najwięcej rybek. O, jedna! Udało mi się! Tato, mam rybkę!
Druga. Udało mi się, udało mi się. Trzecia rybka, trzecia rybka. I koniec czasu. Udało mi się złapać trzy rybki. Juhu! I teraz George. Udało mi się. Dwa. Trzy rybki. A, trzy. Remis. Remis. Juhu! Remis. No to nie jest nikt zwycięzcą. I po prostu spróbujemy za chwilkę jeszcze raz. Ale jest remis, to też jesteśmy zadowoleni z tego. Do widzenia, do widzenia.